Na audycję zaprasza Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa Dolnośląski Oddział Regionalny.
Nazywam się Mariusz Urbańczyk, jestem zastępcą dyrektora Dolnośląskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Do 30 września koła gospodyń wiejskich mogą ubiegać się o dotacje do swojej działalności. Tegoroczny nabór potrwa do 30 września. Z 40 milionów złotych przeznaczonych na pomoc do rozdysponowania pozostało 11 milionów złotych. Wysokość pomocy dla koła uzależniona jest od liczby jego członków i wynosi odpowiednio 3, 4 lub 5 tysięcy złotych. Wnioski o przyznanie pomocy finansowej należy składać do Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, właściwego ze względu na siedzibę koła, na formularzu opracowanym i udostępnionym przez agencję. Wnioski można składać osobiście za pośrednictwem platformy ePUAP lub wysłać rejestrowaną przesyłkę pocztową. Dokumenty można także dostarczyć do specjalnych wrzutni, które ustawione są we wszystkich placówkach agencji. Z roku na rok program wsparcia dla kół gospodyń wiejskich cieszy się coraz większym zainteresowaniem, co potwierdza wzrost liczby kół, które wnioskują o pomoc. Koła gospodyń wiejskich, które chcą działać w oparciu o ustawę nadającą im osobowość prawną, mogą powstawać nie tylko na wsiach, mogą być tworzone również w miastach liczących 5000 mieszkańców, a także na terenie sołectw położonych w granicach miast.
Więcej informacji dotyczących rolnictwa na www.armir.gov.pl oraz na portalu facebookowym Dolnośląskiego Oddziału Regionalnego.